W tym filmie stwierdziłem, że przetestuję rzadkie skrzynki na BoxPvP na anarchia kropka g g. Zrobiłem potężny opening, ale to oglądajcie do końca, by się przekonać, co mi wypadło z tych stu skrzynek. Co więcej, by bardziej urozmaicić wam ten opening, dołożyłem jeszcze dziesięć dyń poziomu czwartego. Także całość wyszła naprawdę fenomenalnie. Jeżeli wam się podoba, to zostawcie tysiąc polubień, a zabiorę się za kolejny mocny odcinek. Ja już nie przedłużam, miłego oglądania. Okej, także witajcie widzowie, witam was bardzo serdecznie i będziemy dzisiaj testowali, słuchajcie. Pamiętacie, jak testowałem skrzynki A F K? Pamiętacie. To ja teraz będę dzisiaj testował, słuchajcie, skrzynki rzadkie. No i mam jeszcze dziesięć straszliwych dyń poziomu czwartego do otworzenia również. Także dzisiaj grubo testujemy sobie sto skrzynek rzadkich, zobaczymy, co poleci. Drop ze skrzynki rzadkiej jest raczej taki, no mocno słaby, moim zdaniem. No tutaj klucze epicki, zdecydowanie rzecz, która bardzo mi, no bardzo mi na niej zależy. No i oczywiście voucher na V I P a, kolejna rzecz, na której mi mocno zależy. Reszta itemów nie jest dla mnie jakoś istotna, może te osiem anarchicznych odłamków jeszcze w miarę. No ale mamy tych kluczy, jak sami widzicie, mniej, mamy ich dziewięćdziesiąt pięć, ponieważ tyle sobie kupiłem. Ale teraz jeszcze na rynku sobie dokupimy ostatnie pięć kluczy, ponieważ no yy, nie chciałem wszystkich kluczy kupować, wiecie, tylko na stronce, tylko wolałem też właśnie tutaj sobie na rynku coś pod-, podpatrzeć. Może ktoś fajnie sprzedaje te klucze, a wiem, że na pewno komuś się przyda zarobić. W ostatnim odcinku, jak nie widzieliście, go zrobiliśmy sobie anarchiczny mieczyk, więc no, też jest człowieku grubo, nie? E, ten y, oczywiście trzy osiem anarchiczny z wampiryzmem, także fajna sprawa. I ogólnie tak, dobra, gdzie są te klucze? Tu jest jakiś pierwszy klucz, a to jest do awka. Ej, dobra, bo to trochę kosztuje, ja myślałem, że to będzie tańsze, ale ty... A może ktoś sprz-, ty, ja pierdzielę, ty, ktoś to na... Nie, dobra, no way. Czy tu są same awki, to po, po milionek, a... Nie ma na przykład rzadkiego żadnego? Ty, po ile chodzą rzadkie klucze? Ja myślałem, że to jest ta-, taniutka sprawa, tu widzę, że awki są. Awki, awki, ale ja awki dzisiaj nie otwieram, awki już otwierałem. Jak nie widzieliście odcinka, to wbijcie sobie, zobaczcie. Tam testowaliśmy. Dwa miliony, najtańszy kluczyk. Dobra, bierzemy oczywiście. Mamy kolejny kluczyk. E, no dwa miliony, no to to jest tro-, jest sporo, jest sporo, nie powiem, że to nie, nie sporo, no bo jest, ale... No ale co? No trzeba, trzeba. Próbujemy znaleźć, tu mamy awki. Kurde, to już myślałem, że fajnie rzadkie będą z-, zestakowane, to bym sobie kupił. Ale widzę, że jedenaście, kurde, już myślałem, że to były rzadkie, ale bym, abym wtedy przepłacił na tamtym. A rzadkie pojedynczo ludzie wystawiają, tak kurde, jak patrzę, to tylko pojedynczo są wystawione, więc chyba będzie trzeba pojedynczo je skupować, tylko tu są po cztery miliony, więc to jest w ogóle jakaś śmiech na sali, nie? To jest dwa razy więcej niż ja przed chwilą zapłaciłem. Więc, więc nie może tak być, musimy znaleźć coś tańszego. A jak wyjdzie, że nie ma? Ty, bez kitu może wyjść, że nie ma, ale jazda będzie. Tu jest za dwa i pół miliona dwa razy, Asielotl. Asielotl wystawił i chyba Asielotl będzie, no ma najtańszy Asielotl. No dobra, Asielotl, bierzemy od ciebie te rzadkie za dwa i pół miliona. Wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że to trzeba tak kurna przeskipowywać wszystko. Ja pierdzielę, weź znajdź te klucze teraz. dwa i pół miliona. Dobra, jesteśmy na pięciu. Ja pierdzielę, no way, nie?
Dobra, dwa i pół asielotl, dobra, bierzemy. Aha, dobra, mamy trzydzieści osiem, znaczy, bo, Boże, mamy już y, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt osiem kluczy, jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Proszę cię, ryneczku, daj mi jakiś kluczyk, nie? I really please, yy, o kluczyk jakiś fajny, od najniższej ceny. No i proszę, niech ktoś się machnie i wystawi. Trippy hooki tutaj ktoś skamuje na kluczyki, trzeba uważać. Pamiętajcie, żeby ładnie kupić w rynku klucze, a nie wiecie, żebyście się nie nacięli. E, no powiem tak, tutaj nic nie ma obecnie. Przeskipujmy sobie, tu jest za milion, no ale za milion to chodzą tylko te awki. Wiecie, jeszcze sprawdzam, bo no nie chciałbym przepłacać, a dwa kluczyki potrzebuję. To nie jest dużo, serio. No ja myślę, że za trzy miliony chyba będę miał najtaniej teraz już. No dobra, wydamy widzowie, wydamy, no co można zrobić? Ty, a ja skita nie mam, ale jazda. Ja bym to kupił, stary, a ja kita przecież mam. Tu jest jeden. Dobra, dało, dało. No nie, wy, dobra, rzeczy ze mnie poleciały ciul z tymi rzeczami, widzowie, ale ważne, że kluczyk ogarnąłem. Dobra, ty jest kluczyk. Widzowie, ja to jednak mam łeb jak sklep, tylko szkoda, że półki puste czasami, ale kurde, ale żem przekminił, nie? A wy mówicie C potwór, C potwór. Zobacz, zobacz, gościu. Tu jest wipek odebrany, na wipku nie ma kluczyka, a tutaj też jest jeden. Kurde, jeszcze jest jeden do epickiej. Ale czy ten, czy ten kit opłaca mi się teraz odbierać, jak ja mam, dobra, mam zasyfione Q całe. Dobra, tu sobie weźmiemy, odblokujemy sobie szybko shulkera ostatniego, odkładamy nasze itemy. Wiecie, żeby mieć clear E Q giga. Wyczyścimy sobie w pełni E Q, żeby po prostu zostawić tylko te rzeczy, które chcę sobie dzisiaj otwierać. Oczywiście głównie chodzi o te sto rzadkich tych rzeczy. Ale oczywiście te straszliwe dynie, jako że trwa jeszcze event, kiedy to nagrywam, to sobie też otworzymy, żeby nie było. Słuchajcie, no co ja wam powiem, no muszę też je otworzyć, no. Ja lubię otwierać rzeczy, a... No co, one, są, one same chcą, żebym je otwierał, więc ja je otworzę chętnie. Dobra, yy, i teraz bierzemy tego kita ostatniego. Kit, let's go. Kit i mamy te kluczyki. Dobra, mamy kluczyki. Yy, ten epicki zaraz też sobie otworzymy dla formalności. To sobie oczywiście tutaj wydupcymy wszystko. Pyk, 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 pyk. Dobra, w ostatnim shulkerze mam wszystkie rzeczy, muszę o tym pamiętać. A jeszcze sobie, czekajcie, wydupcę sobie też jeszcze te rzeczy stąd. Yy, tylko shulker sobie zostawię, koksy. No dobra, git. Tak może zostać. No i dobra, zaczynamy oczywiście epicka, mamy jeden kluczyk, elytra papryka. Elytra papryka nie jest za fajna, poziomu pierwszego skrzynki przerobimy sobie, znaczy te dynie, przerobimy sobie oczywiście na poziom drugi, żeby mieć jedną też poziomu drugiego. Tu otwieramy te, tu otwieramy tą. Nie no, giga... Nie, giga mi nie oddało, tak szczerze. Dobra, to w ogóle jest jakaś pomyłka. To zaraz będziemy otwierać. To słuchajcie, umówmy się, że te straszliwe dynie czwórki otworzymy sobie na sam koniec, e, bo z nich może coś naprawdę fajnego polecieć. A teraz będziemy oczywiście w te rzadkie celowali, sto rzadkich. No i co, ogólnie Powiem tak, te trzy rzeczy i tylko tyle mnie interesuje. Pierwsze dziesięć skipowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, cztery anarchiczne odłamki, to jest dobry drop, jedyny dobry drop, który mi poleciał. Oczywiście celujemy tutaj, słuchajcie, w, kurcze, no ten, ten najfajniejsze rzeczy, nie? Może jakieś właśnie, zobaczymy ile tych kluczy epickich najbardziej poleci. W to najbardziej liczę, żeby te klucze epickie poleciały. Tu już jakiś debil rzucała sobie te, te złote talarsy. Oczywiście trzeba zmienić C H, żeby mnie nie, nie znaleźli. Zmieniamy C H, zmieniamy oczywiście pana Czyścika, żeby nie było. No bo to kurde, wiecie, po co mają mi przeszkadzać? Nie chciałbym, żeby mi przeszkadzali, jak to otwieram, więc, więc no. Dobra, otwieramy z animacją, teraz szybkie, szybkie kilka z animacją i co tu leci? osiem serc oceanu. Te serca oceanu też mogą lecieć w sumie, bo sześćdziesiąt cztery tych serc oceanu to jest przecież, kurde, jedna łuska rekina, więc to nie jest wcale aż takie dziadowe, tak szczerze. Nie jest wcale takie dziadowe, więc kurde, można by tutaj coś może podrobić ciekawego nawet z tego. No, ej, dobra, ten, ten kolega już na bana idzie, Bartek Szok, ba- Bartek Szok jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, możecie go zgłaszać, widzowie, jak go zgłosicie za rzucanie tymi talarkami. Jest nagrane, przed chwilą widzieliście. No, panie Bartku, powiem tak, poleci pan elegancko na banicję, strasznie nie lubię takich cwaniaczków, idiotów, no zobacz, zobacz. No i pan, pan Bartek zaraz na bana poleci, nie? Także fajnie. Właśnie takich ludzi trzeba, widzowie, nagrywajcie to, jak wam takie coś robią i od razu ich, słuchajcie, bierzcie za habety, bo, bo to o to chodzi, o to w tym wszystkim chodzi, żeby tych ludzi wyczaić, tych, których tak jak debile rzucają wam pod nogi, jak otwieracie sobie skrzyneczki na spokojnie. No więc pamiętajcie o tym, żeby takich, takich idiotów od razu zgłaszać, nie? No i dobra, otwieramy kolejna skrzynka, nie no, elytra, już myślałem, dobra, same, ej, same te dziwne sety, dobra, skipujemy, dobra, cztery anarchiczne odłamki, coks. Tutaj elytra słońca, hełm papryka, no nie no, hełm papryka, to ja czemu ja się cieszę z hełmu papryka, człowieku, jak ja chcę epicki kluczyk, to jest jedna rzecz, która mnie tu interesuje i voucher na V I P a. No i póki co, nic z tego mi nie wypadło, ja pierdykam. Ej, tak szczerze, jest yy, mocna tragedia, mocna tragedia jest, bo nic z rzeczy, które chciałem, mi nie poleciało. No odłamki poleciały mi, ale to mało strasznie tego, jakby, nie wiem, masakra trochę. Szczerze jestem lekko yy, zdumiony, bo no nie spodziewałem się, że tak, tak to będzie leciało nieciekawie, bo już otworzyłem, kurde, sporo tych skrzyneczek. No otworzyłem sporo tych skrzynek. No a teraz, wow, dobra, na farcie, oczywiście jakiś zjeb znowu rzuca. Eee, no, no niestety, widzę, to jest właśnie to, otwieranie, otwieranie to jest, trzeba się z tym liczyć, że będą wam rzucali pod nogi, będą wam przeszkadzali, trzeba będzie zmieniać to wszystko, wiecie o co chodzi, no to nie jest takie hop siup. Także będziemy skipowali te skrzynki, żeby po prostu szybciej otwierało się.
E, dobra, co my tu mamy? O, było serce oceanu, fajnie. Serce oceanu to... O, jest voucher na V I P a, brameczka. Mamy pierwszy voucher na V I P a. Woo, nice. Pierwszy voucher na V I P a. Ej, dobra, teraz ten, ten rzuca fajniej. Dobra, ty, patrz, patrz, patrz. Ej, ten jeden kolega ogarnia. Ten jeden kolega ogarnia, tamten rzuca jak debil. Ej, dobra, zbieramy to, słuchajcie, bo zacznę to sprzedawać. Dobra, sprzedajemy, słuchajcie, sprzedajemy. Niech on rzuca sobie, zobaczy, zobaczymy ile ma kasy, człowieku. Nie wiem, on ma jeszcze zamiar rzucać? Nie wiem, jakiś debil, nie? Tak szczerze. Ten co rzuca. Dobra, C H oczywiście, szybka zmianka C H. Otwieramy dalej. Nie przejmujemy się debilem. osiem anarchicznych odłamków, brameczka, fajnie. Ty, kurde, trochę tych anarchicznych... Znowu osiem, co jest? Ale leci, ale oddaję, słuchajcie. Dobra, finalnie tyle itemów mam obecnie. No nie są to jakieś mocarne itemsy, tak szczerze. Są to itemy raczej dwadzieścia dziewięć itemy nie są jakieś, wiecie, giga, giga, wow, jestem giga kozak, mam takie itemy. No nie, raczej tak nie mówisz, jak masz te itemy. Ale no spoko, no poleciały te rzeczy, odkładamy je sobie oczywiście. No jeden voucher na V I P a, z tego jestem zadowolony na pewno. No ale zostało tylko trzydzieści kluczy, więc trochę mało. Znowu przeklikujemy. O, dwie, dwie były, mam w ogóle prawie trzydzieści dwa te serca, trzydzieści dwa serca oceanu. Znowu ten debil rzuca. O, no i panie chyba talenciaku, nie wiem czy to ty rzucasz, ale tak mi się wydawało po tym co patrzyłem. Więc y, pan talenciak tutaj z setem trzy osiem, znaczy Boże, z setem trzy siedem i mieczem trzy osiem chyba sobie tutaj właśnie nagrabił bana, nie? Tak mi, a nie, ten kolega tak samo, hehe X D. Ej, dobra, widzowie, tacy dobrzy gracze i człowieku pójdą zaraz ten, na, na bana, nie? Ja pierdzielę, niesamowite to jest. O, patrz, rzuca ten talenciak. Ale jazda. I on człowieku na bana pójdzie. No i dobra. Ale dwóch, no i dwóch chłopów właśnie trzy siedem trzy osiem poszło sobie papa z serwera, bo są zjebami. Także, także no, co ja mogę powiedzieć więcej. Cóż, jak się jest dzbanem, no to tak jest. Ostatnie siedemnaście skrzynek, widzowie, lecimy. Proszę, niech mi poleci epicki kluczyk. Znowu żadnego epickiego kluczyka nie mam, no. Nie, nie poleciał żaden epicki kluczyk. Jeden voucher na V I P a. Serio? Nie, no dobra, widzowie, szczerze, prawie... Jedyna dobra rzecz jest taka, że poleciało prawie stack tych serc y, oceanu, więc to daje nam, słuchajcie, no prawie jeden M L D, także fajnie. Fajnie, fajnie, dwadzieścia osiem tych, y, kurczę, anarchicznych odłamków, też spoko opcja, mam siódmy voucher na V I P a, więc też fajnie. No, no nie ma tragedii jakieś, wiecie, no mogło być zawsze gorzej, jakby w ogóle voucher na V I P a nie poleciał, to już w ogóle bym chyba, nie wiem co zrobił. Ale bym się chyba załamał wewnętrznie, giga. Ja już nawet nie wiem, gdzie tego odkładać, słuchajcie. Mam tak przepełnione wszystkie chesty tymi itemami. Bez kitu, będę je niedługo rozdawał giga na live'ie. Większość itemków pewnie będę rozdawał tych, co teraz właśnie widzicie, więc no. No i dobra, zostały straszliwe dynie. Otwieramy straszliwą dynię, pyk. Czyli co nam dropło?
Ty. A, napierśnik Wario, dobra, nie zauważyłem. Napierśnik Wario trzy sześć, okej. Wow, spodnie Wario, fajnie. Ej, to pierwszy raz totem ułaskawienia. Ej, ostatnio jak otwierałem, to nie dropnął totem ułaskawienia, teraz dropnął. Totem ułaskawienia, ale brameczka, nie miałem tego jeszcze. Co tu mamy? Motyka Browsera. No to takie słabe w sumie. Dobra, ja pierdzielę, kosa. A, ale jaja, dobra, kolejna kosa mi poleciała. Co jest? Krew wampira! Ej, dobra, bardzo dobrze oddaję, bardzo dobrze leci. Leci po prostu bezbłędnie. To teraz poleciało słabo giga. Ale ja bym chciał książkę na wampiryzm giga. Boże, jak ja bym chciał tą książkę na wampiryzm. Hełm Browsera, nietoperek trzydzieści dni i ostatnia. No i duszek. Szczerze, najbardziej chciałem książkę na wampiryzm, nie dostałem jej niestety. No cóż, dostałem takie rzeczy, także tak to wygląda. Także co, jak chcecie więcej odcinków openingowych różnych, no to jeszcze co, została nam chyba jeszcze jedna skrzynka do przetestowania w, z takich, wiecie, tych słabszych, czyli epicka jeszcze. Zobaczymy, może jak będzie dużo lajków, to ją przetestujemy w formacie stu skrzynek. Zobaczymy, także co, trzymajcie się, dużo lajków zostawiajcie i wbijajcie na anarchię. Elo.